Agnieszka Koster-Dudkowska, witam Państwa we wtorek, 2 sierpnia i zapraszam na Jaworexpress. Jaworznickie Laboratorium Biznesu zostało dzisiaj, 2 sierpnia, przedstawione światu jako nowa przestrzeń w naszym mieście, w której młodzi przedsiębiorcy oraz już ci bardziej doświadczeni będą mogli rozwijać swoje biznesy, wpływając przy tym na przyszłość naszego miasta.
Jaworznickie Laboratorium Biznesu to przestrzeń, w której młodzi ludzie, ale też młodzi przedsiębiorcy będą mogli odnaleźć miejsce, w którym będą zakładać swoją działalność gospodarczą, gdzie będą mogli się jej uczyć, ale gdzie też otrzymają wsparcie po to, żeby ją otworzyć, gdzie pracownicy doradzą, jak można otworzyć działalność gospodarczą, jak można środki pozyskać w tym celu. I będą też tutaj pracownicy zatrudnieni tacy chociażby jak prawnik i księgowy, którzy będą też mogli doradzać w różnych aspektach funkcjonowania przedsiębiorstwa.
Czy po takiej inwestycji można śmiało powiedzieć, że miasto Jaworzno staje twarzą do przedsiębiorców? Rzecznik prasowy Filip Szatanik nie ma wątpliwości.
Obserwujemy tendencje na rynku, obserwujemy również okoliczności zmieniające się na rynku pracy i jakby za tymi okolicznościami staramy się iść, staramy się podążać za nowoczesnymi trendami. Jaworzno jest miastem nowoczesnym i chce grać w lidze nowoczesnych polskich miast, obok takich metropolii jak Kraków, Katowice, Warszawa, Gdańsk, Poznań. I stąd takie instytucje i stąd takie instytucje będziemy na pewno rozwijać, będziemy na pewno tworzyć, tak aby w przyszłości było dostatecznie dużo miejsc pracy dla specjalistów z Jaworzna, aby można było tych specjalistów tworzyć i wreszcie aby łączyć oczekiwania biznesu, jaworznickich przedsiębiorców z wyzwaniami, które pojawiają się na rynku pracy.
Gdyby więc jakiś młody przedsiębiorca albo już długo działający na naszym rynku biznesmen chciał podjąć współpracę, to kroki do tego są bardzo proste.
Wystarczy zarejestrować się przez stronę Jaworznickiego Laboratorium Biznesu, albo przez Urząd Pracy, albo chociażby tutaj przyjść do tego miejsca i umówić się z pracownikami. I to wystarczy.
Mamy nadzieję, że to nie ostatnia taka inwestycja w naszym mieście i że Jaworzno dalej będzie się rozwijać w tym kierunku.
Chcemy być miastem dla młodych przedsiębiorców, dla młodego biznesu i dlatego takie miejsca. Chcemy jakby łączyć oczekiwania przedsiębiorców młodych, łączyć oczekiwania młodych ludzi w Jaworznie, żeby z Jaworzna nie uciekali, żeby tu zostawali. Chcemy im tu pokazywać możliwości i chcemy tworzyć dla nich miejsca pracy właśnie tutaj.
Jaworznickie Laboratorium Biznesu swoją siedzibę ma przy ulicy Bocznej 7K na osiedlu Podwale. Przestrzeń jest nowoczesna i skonstruowana tak, aby jej użytkownicy czuli się jak najlepiej i aby jak najskuteczniej mogli rozwijać swoje przedsiębiorstwa lub aby mogli je stawiać od podstaw bez większych kłopotów.
Ósme ogólnopolskie warsztaty muzyczne Poluzone przeszły do świetlanej historii. Koncert finałowy w wykonaniu uczestników zamknął warsztaty w sobotę 30 lipca. Młodzi muzycy zaprezentowali się na scenie MDK.
Podczas 6 dni warsztatowicze szlifowali pod okiem muzyków z Poluzjantów wokal i grę na instrumentach. Ponadto wieczorami oddawali się jam sessions pod płaszczką i w Jazz Club Muzeum. Warsztaty były z pewnością dla uczestników czasem bardzo frapującym, a wrażenia pozostawią nie do zatarcia.
Przede wszystkim daje to nam niesamowitą możliwość usłyszenia siebie. Kiedy gramy, śpiewamy na żywo, ten odbiór muzyki jest całkiem inny. Kiedy się nagramy, możemy na spokojnie przeanalizować to, co zrobiliśmy dobrze, a co wymaga jeszcze poprawy.
To jest, powiem pani, bardzo obszerne pytanie, bo tutaj się tak dużo dzieje. Ja myślę, że te warsztaty jeszcze bardzo długo zostaną z nami jakby po zakończeniu. Mi się wydaje, że tutaj dzieje się na tyle dużo, że my nawet nie mamy czasu analizować tego, co się dzieje. I dopiero jak wrócimy gdzieś tam do domów, to będziemy, jeszcze to było, jeszcze tamto było, to wszystko będzie do nas wracać i kiełkować jeszcze przez długi, długi czas. A intensywnie jest bardzo. Jest dużo pracy, dużo wyzwań, właśnie odnalezienie się w grupie, odnalezienie się na scenie, jakby dopór też repertuarów, czym dobrze brzmimy. No i dużo odkrywania siebie samego, swoich możliwości.
To jest duży rollercoaster emocjonalny. Jak przyjechałam tutaj w niedzielę, to jeszcze nie wiedziałam, jestem pierwszy raz, więc nie wiedziałam zupełnie, z czym się mierzę. I w poniedziałek miałam taki moment kryzysowy, ponieważ byłam totalnie zagubiona. I w środę gdzieś tak po zajęciach u Kuby, kiedy udało mi się przed nim zaśpiewać, to był taki moment, kiedy się odblokowałam i zupełnie jakby teraz jestem w innym miejscu. Jak pamiętam siebie z niedzieli czy poniedziałku, to teraz jest zupełnie inaczej. Jestem bardziej otwarta na muzykę i po prostu szczęśliwa.
Wszyscy uczestnicy w liczbie około 70 nauki pobierali z wielkim zaangażowaniem. Nikt nie leniuchował się, nie ociągał. Tacy wykładowcy tylko w Poluzone. Jesteśmy przekonani, że wykładowcy dostrzegli w młodych muzykach coś, co szumnie nazywa się potencjałem. Innymi słowy, uczestnicy pewnie dobrze rokują.
Nasz system edukacji nastawia na kształcenie takie indywidualne i na muzykowanie indywidualne, a w tych ludziach jest duży potencjał muzykowania wspólnego, jakiejś wspólnej komunikacji na scenie. Natomiast przez to, że właśnie u nas w szkołach się w zasadzie o tym nie mówi, to ten potencjał nie ma szans się rozwinąć, a warsztaty nasze Poluzon no bazują właśnie na tym, żeby rozwijać komunikację w zespołach i ci ludzie, jak Otrzymują to rozwiązanie, jest im pokazane, jak można to zrobić, to oni bardzo szybko to łapią i to już mówię bez względu na wiek, tak? Bardzo szybko to łapią i korzystają z tego i to jest świetne.
Wprawdzie śpiewać i grać może każdy, ale dobrze jest wiedzieć, czy oby na pewno robi się to poprawnie i czy publice przypadnie to muzykowanie do gustu. Taka wiedza i doświadczenia są bezcenne. Ważne, że zawsze można coś poprawić. Warsztaty Poluzon się sprawdzają w praktyce. I o to szło.
Rząd chce rozprawić się z fałszywymi SMS-ami i połączeniami służącymi wyłudzeniom. Operatorów zatem czekają nowe obowiązki.
Ustawa o zwalczaniu nadużyć w komunikacji elektronicznej to jest akt prawny, który ma wykorzystać dostępną już dzisiaj technologię do tego, aby zwalczać przestępczość, która w ostatnich miesiącach i latach stała się szczególnie dotkliwa dla obywateli, dla przedsiębiorców. Przede wszystkim jest to związane z podszywaniem się pod jakąś osobę, pod przedsiębiorcę i w ten sposób doprowadzanie do tego, że ktoś albo oddaje nam dostęp do swoich zasobów, albo w sposób niezgodny ze swoim interesem rozporządza swoimi pieniędzmi. Chcemy takim zjawiskom przeciwdziałać, dlatego że widzimy, że szkodliwość społeczna i skala tych zjawisk stale rośnie i dlatego wspólnie z rynkiem, wspólnie z przedsiębiorcami z branży telekomunikacyjnej wypracowaliśmy rozwiązania, które pozwolą na to, aby po pierwsze nie było możliwe wykonanie połączenia telefonicznego z numeru innego niż ten, który faktycznie, znaczy nie było możliwe wykonanie połączenia, które podaje się za połączenie z numeru innego niż to jest faktycznie, niż to faktycznie się dzieje. Po drugie, kwestia ograniczenia możliwości rozsyłania na masową skalę SMS-ów zawierających złośliwą treść, SMS-ów phishingowych. Chcemy, żeby takie wzorce niebezpiecznych wiadomości były wspólnie przetwarzane przez operatorów telekomunikacyjnych i w momencie wykrycia u choćby jednego wyłączane dla całej populacji, dla wszystkich przedsiębiorców. I kolejną rzeczą jest dodatkowe zabezpieczenie dla poczty elektronicznej, czyli wprowadzenie protokołów bezpieczeństwa, które sprawią, że wiarygodność nadawcy będzie znacznie wyższa niż do tej pory i uniemożliwi podszycie się pod kogoś, kto wysyła nam wiadomość e-mail. Jeżeli chodzi o kary, które przewiduje ten projekt, to te kary są, no z jednej strony są to kary dla osób, które dopuszczają się tych przestępstw, to są takie standardowe, wydaje się adekwatne, jeżeli patrzymy na inne czyny zabronione w kodeksie karnym, czyli od 3 miesięcy do 5 lat pozbawienia wolności. Natomiast jeżeli chodzi o kary dla przedsiębiorców, to te kary są podobnie jak w innych przypadkach uzależnione od przychodu, czyli o ile dobrze pamiętam do 3% rocznego obrotu, ale też trzeba pamiętać o tym, że no wysokość tych kar, jeżeli sobie to wyliczymy, patrząc na tych największych graczy, no to ona nigdy w historii no nie była nałożona na takim poziomie, jeżeli chodzi o inne organy, takie jak na przykład Urząd Komunikacji Elektronicznej. Także myślę, że chodzi przede wszystkim o to, żeby wskazać, że te podmioty, które świadczą te usługi, po prostu muszą bardzo poważnie brać te kwestie bezpieczeństwa, ponieważ jeżeli tak nie będzie, to te kary mogą być dla nich naprawdę dotkliwe.
W dzisiejszym odcinku spotkania z przyrodnikiem pan Piotr przedstawi nam roślinę o nazwie komosa mierzliwa.
Poznamy komosę mierzliwą Chenopodium vulvaria z rodziny szarłatowatych Amaranthaceae. Bohaterkę tego filmu znam osobiście tylko z jednego stanowiska w Jaworznie. To początek ulicy Świętej Barbary od strony placu Świętego Jana. Po raz pierwszy zobaczyłem ją tam 14 lipca 2016 roku. Od tego czasu utrzymuję się w tej okolicy. Pierwszą sesję filmową wykonałem 13 sierpnia 2021 roku. Tutaj ma idealne warunki rozwoju. Miejsce jest bogate w związki azotu, o czym świadczy ponadto obfitość pokrzyw. Drugą sesję filmową wykonałem 22 czerwca 2022 roku. Na tym tle posłuchajcie kilku najważniejszych informacji. To roślina o charakterystycznych, rombowych, jajowatych blaszkach liściowych osadzonych na długich ogonkach. Wyróżnia ją mączyste owłosienie i odrażający śledziowy zapach. Określenie to dotyczy śledzi, które dawno utraciły przydatność do spożycia. Jest gatunkiem rodzimym dla flory Europy, Afryki i Azji. Dla naukowców to epekofit pochodzący z obszaru śródziemnomorsko-irano-turańskiego. Poza tym rozwleczono ją po świecie.
We florze Polski ma status gatunku rzadkiego, wręcz zagrożonego w ciągu najbliższych 100 lat wymarciem. Dostąpił nawet zaszczytu wpisania go na czerwoną listę w kategorii EN zagrożony. Liczniej występuje w południowo-zachodniej części naszego kraju. To dziwne, ponieważ miejsc, w których ten gatunek mógłby się znakomicie urządzić, jest sporo. Są to siedliska ruderalne, przydroża, przypłocia, o glebach lekkich, zasobnych w azot. Im cieplej, tym lepiej. I na zakończenie, zamiast tradycyjnej mantry, ciekawostka natury osobistej. Wspomniany na wstępie odrażający, śledziowy zapach tej rośliny wyczuwają wszyscy, którym ją pokazuję w tym miejscu od 2016 roku. Ja jeszcze tego nie doświadczyłem, chociaż bez trudu wyczuwam inne, mocne, nierzadko odrażające zapachy.
To już wszystkie informacje w dzisiejszym Jawor Ekspresie. Dziękuję Państwu za uwagę. Życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia już jutro.